Witam Was, moje kochane dzieciaczki. Za chwilę udamy się na wycieczkę do lasu. Kolejny teledysk udowodni nam, że spacer po lesie jest niesamowitą przygodą. Las skrywa wiele niespodzianek.
Atlas.
Możecie je odkryć, oglądając teledysk pod tytułem Las.
W lesie nigdy nie wiem, co się zaraz stanie. Za kolejnym każdym drzewem czai się nieznane.
Sianki TV.
Las, straszny las, czym zaskoczy dzisiaj nas? Nie wiadomo, co przyniesie spacer po prastarym lesie. Las, straszny las, czym zaskoczy dzisiaj nas?
Cianki TV, las.
Nie wiadomo, co przyniesie spacer po prastarym lesie.
Cianki TV, Wieloryb, Sakiele.
Gdzieś w oddali jakiś cień przemyka, skrada się między drzewami, pojawia i znika. Lecz ten potwór z lasu nie zrobi nic złego. Chce się od czasu do czasu bawić w chowanego. Las, straszny las, czym zaskoczy dzisiaj nas? Nie wiadomo, co przyniesie spacer po prastarym lesie. Las, straszny las, czym zaskoczy dzisiaj nas? Nie wiadomo, co przyniesie spacer po prastarym lesie.
To dzik!
Kiedy nie wiadomo, co się może zdarzyć, może stać się to, co komuś się tylko wymarzy. Chcę po lesie biegać, za drzewami chować i się wcale lasu nie bać, bo las to przygoda. Las, straszny las, czym zaskoczy dzisiaj nas? Nie wiadomo, co przyniesie spacer po prastarym lesie. Las, straszny las, czym zaskoczy dzisiaj nas? Nie wiadomo,
Co przyniesie spacer po prastarym lesie?
Las, straszny las, czym zaskoczy dzisiaj nas? Nie wiadomo, co przyniesie spacer po prastarym lesie. Las, straszny las, czym zaskoczy dzisiaj nas?
Oh, that's tough.
Co przyniesie spacer po